A wie pan, ile mamy szkół w mieście?
Ile?
74. Wie pan, ilu nauczycieli pracuje w tych szkołach?
74 szkoły. Ilu?
Niech pan sobie to policzy.
No ilu?
Nie wiem dokładnie.
Aha, uważa pan, że takie certyfikaty i sprawdzanie kodów QR to jest bezpieczeństwo i troska mieszkańców?
Tak, takie zasady obowiązywały w całej Europie.
Zachęca pan do przyjęcia trzeciej i czwartej dawki?
Tak, zachęcam wszystkich mieszkańców do przyjęcia trzeciej i czwartej dawki szczepionki.
Czeka pan na zdanie osób tych, co zdecydowali, żeby zamknąć lasy?
Czekam na opinię ekspertów, którzy zajmują się chorobami zakaźnymi w Polsce.
No to właśnie ci eksperci kazali zamknąć lasy.
Tak, czekam na opinię tych ekspertów.
To ilu jest zatrudnionych urzędników? Tak mniej więcej, nie mówię o dokładnej liczbie. Ilu urzędników pracuje w Urzędzie Miasta Ruda Śląska?
Około 570 urzędników jest zatrudnionych w magistracie. Zwolnień w urzędzie nie da się już przeprowadzić, bo urzędników jest za mało.
Czy zamierza pan podwyższać podatki? Dobrze, czyli nie wyklucza pan możliwej podwyżki.
Nie wykluczam.
Ale obniżki podatków też pan nie wyklucza.
Nie przewiduję obniżki podatków. Prezydent jest właścicielem spółek, oczywiście w tym zakresie ma wpływ na funkcjonowanie spółek. Nie mam wpływu na funkcjonowanie spółek bezpośredniego, to jest zadanie zarządów.
Bo pan startował kiedyś do Rady Miejskiej, tak? Startował pan do Rady Miejskiej?
Proszę pana, już panu udzieliłem wywiadu, dziękuję ci bardzo. Tak, startowałem do Rady Miejskiej.
I co, dostał się pan do Rady?
Nie, nie dostałem się do Rady Miejskiej.
I ile otrzymał pan głosów?
Nie pamiętam, ponad 400.
Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info. Dzień dobry, panie Krzysztofie Mejerze. 2 dni temu napisał pan na Facebooku: drodzy Rudzianie, obiecuję wam, że nigdy nie będę was dzielił ani przyznawał nikomu szczególnych praw. Jak to się ma do tego, że podpisał się pan pod apelem do premiera Mateusza Morawieckiego, aby przyspieszyć prawną możliwość weryfikacji statusu zaszczepienia? Chciał pan segregować mieszkańców.
Absolutnie nie chciałem nikogo segregować. Apel, pod którym się podpisaliśmy, wynikał z osobliwych okoliczności związanych z pandemią koronawirusa. Nie chodziło tutaj o segregację mieszkańców, tylko o bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców, o bezpieczeństwo tych, którzy byli zaszczepieni, którzy zadbali o swoje zdrowie i życie i chodziło o to, by oni mogli czuć się bezpiecznie.
Uważa pan, że to był dobry ruch? Jeszcze raz by się pan podpisał pod takim apelem?
Tak, podpisałbym się jeszcze raz pod tym apelem.
Czyli jeszcze raz by pan chciał segregować mieszkańców, tak?
Nie chodziło tutaj o żadną segregację, tylko chodziło, powtarzam jeszcze raz, o bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców naszego miasta.
I co osoby zaszczepione, jakie by miały bonifikaty w mieście?
Wszystko już na ten temat powiedziałem, bardzo dziękuję.
Nie, nic pan nie powiedział. Proszę, jakie by mieli osoby zaszczepione, jakie by miały bonifikaty?
Proszę o następne pytanie. Proszę pana, spotkaliśmy się tutaj rozmawiać o moim haśle wyborczym, o moim pomyśle na kampanię, o pomyśle na program dla Rudy Śląskiej, więc porozmawiajmy o tych zagadnieniach.
Rozmawiamy o mieście. Nie, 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 to jest pana kampania wyborcza. Proste pytania padły. Proszę odpowiedzieć.
Już odpowiedziałem na to pytanie, proszę następne.
Dobrze, kolejne pytanie. Ile spółek jest w Rudzie Śląskiej, którymi zarządza miasto?
Kilka takich spółek jest.
Ile spółek?
5.
5 spółek. Ile otrzymują wynagrodzenia prezesi i zarząd spółek?
Wynagrodzenia prezesów i zarządów spółek są określone przez Radę Nadzorczą, są określone przez ustawę o kształtowaniu wynagrodzeń osób zarządzających spółkami publicznymi.
Czyli nie orientuje się pan?
Nie mam takiej wiedzy, bo to nie ja ustalam wynagrodzenie zarządów i prezesów rudzkich spółek. Ustalają je rady nadzorcze, które podpisują kontrakty z osobami zarządzającymi miejskimi spółkami.
Czyli pan jako przyszły kandydat nie zna pan wynagrodzeń w miejskich spółkach? Dobrze rozumiem?
Nie, źle pan rozumie. Chcę tylko powiedzieć, że spółki funkcjonują zgodnie z kodeksem spółek handlowych, funkcjonują zgodnie z ustawą o kształtowaniu wynagrodzeń zarządów tych spółek, więc to są rzeczy regulowane w ustawach. Prezydent bezpośrednio tym się nie zajmuje, prezydent ręcznie nie steruje tymi rzeczami.
No ale prezydent jednak jest jakąś osobą decyzyjną, jeśli chodzi o te spółki, czy nie?
Prezydent jest właścicielem spółek, oczywiście w tym zakresie ma wpływ na funkcjonowanie spółek, ale te spółki również mają swoje rady nadzorcze i te rady nadzorcze podpisują kontrakty z prezesami spółek.
I pan dzisiaj nie jest w stanie powiedzieć, ile zarabiają prezesi tych spółek.
Nie mam takiej dokładnej, szczegółowej wiedzy, nie wnikam w to, kto ile zarabia, bardziej oczekuję od prezesów tego, czy są kompetentni, czy realizują nałożone na nich zadania i określone cele i z tego rozliczają prezesów spółek rady nadzorcze, bo taki jest ich obowiązek.
Ale to nie musi być dokładne, tak w przybliżeniu. Czyli pan nie wie, tak? Proste. Nie wie pan, ile zarabiają prezesi spółek miejskich w Rudzie Śląskiej.
Nie powiem panu dokładnie w tej chwili, ile zarabiają prezesi poszczególnych spółek, zwłaszcza że w pewnym zakresie te informacje są chronione prawem.
Nie musi być dokładnie.
Jest to informacja,
Publiczna. Jeżeli chodzi o prezesów, publiczna, czy nie?
to zależy, w jaki sposób przedstawiamy te informacje.
Czy oświadczenia majątkowe są publikowane na BIP tych prezesów?
Oczywiście. Może pan zerknąć, wejść, sprawdzić.
No to właśnie, czyli to nie jest, ale mówi pan przed chwilą, że nie może pan pewnych rzeczy mówić, ponieważ jest to chronione prawem. Teraz mi pan mówi, że jest to udostępnione na BIP-ie. Coś się pan tutaj troszeczkę gubi. Czy nie?
Ma pan jeszcze jakieś pytania dotyczące?
Tak, no chciałbym, czyli no tak, to jest pytanie.
No to proszę zapytać.
Ogólnie tak, pędząca inflacja, drożyzna, czy będzie pan szukał oszczędności? Chodzi mi o właśnie oszczędności w tych spółkach, bo jak wiemy, te spółki to jest piękna sprawa dla pewnych grup interesów w lokalnych samorządach. I pytanie, czy będzie pan szukał oszczędności właśnie w tych spółkach między innymi, żeby ukrócić tam tą patologię i gigantyczne wynagrodzenia.
Proszę pana, jeżeli pan ma informacje o patologiach dziejących się w spółkach, to pan jako każda osoba ma prawo złożyć zawiadomienie do odpowiednich służb i organów, poinformować je i wtedy będzie prowadzone w tym zakresie postępowanie. Ja żadnej informacji o patologiach w rudzkich spółkach nie mam, a gdybym miał, to bym pierwszy złożył takie zawiadomienie. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w spółkach, oczywiście, że mam orientację, wiem, co się dzieje.
Nie wie pan, ile zarabiają prezesi?
Proszę pamiętać, że budżety spółek nie są powiązane z budżetem miasta i to nie na mnie spoczywa obowiązek szukania oszczędności w spółkach, tylko spoczywa w zarządach tych spółek, to one odpowiadają za gospodarkę finansową, za finanse tych spółek i oczywiście jak zostanę wybrany prezydentem, takie polecenie zarządy spółek otrzymają, by szukać oszczędności.
Jakie będzie polecenie?
Przecież przed chwilą powiedziałem.
Ale jakie polecenie? Szukajcie oszczędności, czy będzie pan gdzieś nakreślał?
Przed chwilą panu powiedziałem.
Szukajcie oszczędności tu i tu i tu, czy po prostu powie pan, szukajcie oszczędności?
Proszę pana, jeżeli pan chce ze mną przeprowadzić wywiad, to proponuję się umówić na spotkanie oddzielne.
Ma pan jakiś gotowy plan na miasto? Tak chcę. Nie odbieracie telefonu.
Nie będziemy zajmować.
Odbieracie, ale nie odpisujecie na maile.
Nie, pan do mnie.
Nie odpisujecie na maile. Pisałem.
Proszę pana, ja jak pan do mnie pisał, korespondowałem z panem, odpisywałem panu, więc zarzut pana jest chybiony.
Na Facebooku,
Bardzo państwu dziękuję.
sztab wyborczy pana nie odpisał mi na maila.
Jeżeli ktoś więcej nie ma żadnych pytań, dziękuję. Do zobaczenia na następnej konferencji prasowej.
Dzień dobry, moim i państwa gościem jest Krzysztof Mejer, kandydat na prezydenta Rudy Śląskiej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Na początku chciałbym zadać pytanie jako redakcja Tarnogórski Info. Wysłałem do Was maila, do Waszego sztabu wyborczego z prośbą o to, abyście mnie informowali o tego typu spotkaniach, które dzisiaj miały miejsce. Na maila nie dostałem odpowiedzi, a osoba, która zarządza Pana sztabem, przez telefon powiedziała mi, że oni tylko dają wybrane mediom. Jakie to są wybrane media i dlaczego utrudnia Pan pracę dziennikarską, również mi? Że musiałem tutaj przyjechać dzisiaj i dowiedziałem się godzinę przed spotkaniem, że Pan jest z Pana live'a.
Powiem panu tak, nic na ten temat nie wiem, muszę sprawę sprawdzić, omówić, przedyskutować z moimi współpracownikami. Jeżeli coś takiego miało miejsce, to wszystkich państwa przepraszam. Żadnym moim zamiarem nie jest dzielenie mediów, wybieranie dziennikarzy na lepszych i gorszych. Sam kiedyś byłem dziennikarzem i wiem, jak dziennikarze na tym punkcie są przeczuleni. Pan osobiście prosił mnie o udzielenie wywiadu. Ja panu uczciwie powiedziałem, że na tym etapie nie udzielam wywiadów, zajmuję się innymi kwestiami, mam do tego prawo, mogę odmówić udzielenia wywiadu.
Dobrze, trwa kampania wyborcza, przypominam, i jednak te udzielanie wywiadów i
Bardzo się cieszę, że mieszkańcy portalu tarnogórski.pl interesują się wyborami w Rudzie Śląskiej.
info. Tarnogórskie Info.
Tarnogórski Info.
PL to jest strona starostwa powiatu tarnogórskiego.
No rozumiem. Bardzo się cieszę, że Państwo się interesujecie wyborami, ale proszę mnie zrozumieć, w pierwszej kolejności chcę skoncentrować się na kontaktach z mieszkańcami Rudy Śląskiej, a dopiero w dalszej kolejności na kontaktach z mieszkańcami innych sąsiednich miast.
Podczas konferencji prasowej padło pytanie i no nie odpowiedział Pan na to pytanie. Ja właśnie bym się jednak nalegałbym na odpowiedź, bo ta odpowiedź jest ważna, tak? Bo jak wiemy, duży procent mieszkańców Rudy Śląskiej nie przyjęło tego preparatu. Tak, miało swoje obawy, niektórzy mieli przeciwwskazania. Pan, podpisując się pod apelem samorządowców metropolii, de facto chciał na te osoby, które nie mogą przyjąć i nie chciały przyjąć tego preparatu, wywierać pewnego typu presję, pośrednią presję, nie bezpośrednią, tylko pośrednią. Tu musimy to rozgraniczyć.
Proszę Pana, proszę o pytanie.
I pytanie, bo mówi Pan, że nie chce Pan dzielić mieszkańców, no ale to właśnie było dzielenie.
Nie, to była troska o bezpieczeństwo wszystkich tych mieszkańców, którzy mają problemy ze zdrowiem, wszystkich tych mieszkańców, którzy nie mogli się zaszczepić z różnych powodów i troska o tych mieszkańców, którzy byli zaszczepieni. Nie ma to nic wspólnego z segregacją. W warunkach pandemii, epidemii obowiązują określone przepisy dotyczące ochrony takich osób, więc nie zgadzam się całkowicie z pana interpretacją.
No ale teraz też mamy pandemię, tak czy nie?
W tej chwili warunki związane z pandemią są zupełnie inne. Rząd poluzował, jak wiemy, obostrzenia. Za walkę z pandemią w kraju był odpowiedzialny rząd. Rząd ustalał zasady walki z tą pandemią, ustalał obostrzenia, jakie obowiązywały. Samorządy tylko wykonywały te zalecenia zgodnie z tym, że my jesteśmy od tego, by przestrzegać prawa, które w tym kraju obowiązuje.
Tak, no i tutaj pan troszeczkę lawiruje, bo tak. Ja przypomnę, no to pytanie ja przypomnę.
Proszę o pytanie, proszę pana, pana komentarze mnie interesują. Jeżeli pan chce być dziennikarzem, proszę zadawać precyzyjne pytania dziennikarskie.
Mhm. Precyzyjne pytania idą, proszę mi nie przerywać, kiedy zadaję te pytania. Powiedziałem, że pan troszeczkę lawiruje i to jest zgodne.
To jest pana interpretacja.
Ale dobrze, proszę mi dać zadać pytanie i później będzie mógł pan mówić, dobrze?
No więc niech się pan powstrzyma z komentarzami, to jest wywiad prasowy.
Ale to nie jest komentarz.
Jeżeli pan będzie chciał napisać komentarz, będzie pan miał taką możliwość.
Dobrze, proszę mnie nie uczyć, jak mam wykonywać pracę dziennikarską i z szacunkiem do mnie się też odzywać, bo ja pana normalnie chcę zadać, normalne pytanie chcę zadać.
Z szacunkiem tutaj stoję od kilku minut i spróbuję z panem rozmawiać.
Dobrze, no to już panu mówię, dobrze?
Dobrze.
I tak, mówię, że pan troszeczkę lawiruje, ponieważ podpisał się pan pod apelem do premiera o pilne wprowadzenie prawnej możliwości weryfikacji statusu zaszczepienia. Pan się podpisał pod apelem, to nie było działanie rządu.
Powiedziałem już panu, że podpisałem się pod czymś w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców Rudy Śląskiej.
Uważa pan, że takie certyfikaty i sprawdzanie kodów QR to jest bezpieczeństwo i troska mieszkańców?
Tak, takie zasady obowiązywały w całej Europie. Byłem w kilku krajach w okresie pandemii. Sprawdzano mnie, weryfikowano, nie miałem z tym najmniejszego problemu. Uważam, że w sytuacjach kryzysowych, nadzwyczajnych, kiedy mamy do czynienia z pandemią, kiedy mamy do czynienia ze śmiertelną chorobą, takie procedury i takie obostrzenia należy wdrożyć.
Zachęca pan do przyjęcia trzeciej i czwartej dawki?
Tak, zachęcam wszystkich mieszkańców do przyjęcia trzeciej i czwartej dawki szczepionki. Ja sam osobiście przyjąłem 3 takie dawki.
Pan już... A czwarta?
W stosownym czasie taką czwartą też przyjmę.
Kiedy pan planuje przyjąć czwartą dawkę?
Na razie koncentruję się na kampanii wyborczej.
Aha, czyli nie, zdrowie tutaj na drugi bok idzie w tym momencie.
Nie, jestem zaszczepiony, nie jestem chory, nie stanowię zagrożenia dla innych mieszkańców naszego miasta.
Jak pan, był pan zaszczepiony, mówi pan trzema dawkami, miał pan jakieś skutki uboczne, gorączkę, coś?
Żadnych skutków ubocznych nie miałem, jestem osobą wysportowaną, w dobrej kondycji fizycznej, bez problemu mogłem funkcjonować. W dniu, kiedy otrzymałem szczepionkę, miałem ciężkie treningi, które jakoś w żaden sposób negatywny nie odbiły się na moim zdrowiu.
I w jakich terminach pan...
I wszystkich zachęcam do szczepienia się, bo wbrew temu, co niektórzy twierdzą, również pan redaktor, pod czym się podpisuje, szczepionki nie stanowią zagrożenia dla zdrowia życia mieszkańców. Na ten temat wypowiadało się wielu ekspertów i myślę, że najwyższy czas wierzyć ekspertom, a nie domorosłym demagogom.
No tak, Eksperci, którzy za pieniądze pewne rzeczy mówią, tak?
Proszę pana, chciałbym porozmawiać, jeżeli pan...
Dobrze, to tak, to już...
Jesteśmy w trakcie kampanii wyborczej. Byłoby lepiej, gdybyśmy porozmawiali o moich pomysłach i na Rudę Śląską.
No to jest ważne, bo będzie pan za chwilę będzie kolejna fala mistyczna.
Ale moje stanowisko dla mieszkańców Rudy Śląskiej jest znane. Wszyscy wiedzą, że ja się zaszczepiłem, wszyscy wiedzą, że przekazywałem w stacji krwiodawstwa krew na rzecz walki z pandemią. Całym sercem podporządkowywałem się wszystkim obostrzeniom, jakie rząd wprowadził, bo te obostrzenia były wprowadzone w ramach rekomendacji przez ekspertów, którzy zajmują się chorobami tego rodzaju.
Zamknięcie lasów.
Proszę pana, ja nie jestem od dyskutowania, ja jestem od tego, nie ja zamknąłem lasy, tylko zrobił to w swoim czasie rząd.
Ale jest pan kandydatem na prezydenta. Eksperci.
A samorząd, proszę pana, jest od tego, by przestrzegać obowiązującego prawa. Jeżeli pan chce dyskutować o tym, czy mogliśmy wchodzić do lasu, czy nie, proszę te pytania zadawać przedstawicielom rządu.
Znaczy pan się powołuje teraz tutaj na ekspertów, że drodzy mieszkańcy, ale proszę mi dać, proszę mogę skończyć?
Proszę pana, samorząd funkcjonuje, ale ja próbuję panu wytłumaczyć. Samorząd funkcjonuje w ramach określonego prawa. Obowiązują nas ustawy, rozporządzenia. My nie jesteśmy państwem w państwie, które będzie ustalać swoje warunki funkcjonowania według tego, co myślą mieszkańcy jeden, drugi czy trzeci. Jesteśmy z tego rozliczani, jesteśmy poddawani nieustannym kontrolom, jesteśmy rozliczani z tego, czy przestrzegaliśmy prawa. W tym wypadku tego prawa przestrzegaliśmy. Nie jesteśmy od dyskutowania. Dyskutujemy w innych okolicznościach i w innych sytuacjach.
Znaczy, no, nie przestrzegaliście tego prawa, bo pan nalegał na rząd, żeby rząd szybciej wprowadził prawną możliwość weryfikacji kodów QR.
Wystosowaliśmy w tym zakresie apel, nic poza tym.
Apel. Czyli podpisał się pan pod tym apelem.
No przecież o tym rozmawiamy. Oczywiście, że się podpisałem. Nie wycofuję się z tego podpisu i nie wycofuję swojego stanowiska w tym zakresie.
I uważa pan, że na jesień powinna zostać taka prawna możliwość weryfikacji kodów QR w Polsce?
Proszę pana, nie wiem, co będzie jesienią.
Ale załóżmy, teoretycznie.
Czekam na opinię ekspertów. Ja jestem tutaj z człowiekiem, który nie ma pojęcia o tych sprawach. Polegam na zdaniu osób, które od strony zawodowej tym się zajmują i mają największe pojęcie.
Czeka pan na zdanie osób tych, co zdecydowali, żeby zamknąć lasy?
Czekam na opinię ekspertów, którzy zajmują się chorobami zakaźnymi w Polsce.
No to właśnie ci eksperci kazali zamknąć lasy.
Tak, czekam na opinię tych ekspertów.
Którzy powiedzieli, że mamy zamykać lasy.
Tak, czekam na opinię tych ekspertów.
Dobrze, no to mamy odpowiedź. To tak, podczas konferencji prasowej mówiłem o patologiach, do których dochodzi w spółkach. Proszę mi dać skończyć. Mówiąc o patologiach, nie mówiłem, że dochodzi tam do jakichś rzeczy niezgodnych z prawem. Dla mnie, w mojej ocenie, patologią jest to, że prezesi i zarząd zarabiają gigantyczne pieniądze w dobie szalejącej inflacji.
I oni jeszcze mają podwyżki w trakcie tej inflacji, tak? I to nie są podwyżki rzędu 400 czy 500 zł, dobrze o tym wiemy. To są już kwoty liczone w tysiącach.
Skąd pan ma informacje o podwyżkach prezesów rudzkich spółek?
Nie było No to proszę podać, skąd pan ma...
Proszę podać. Proszę powiedzieć, skąd pan ma informacje o podwyżkach i jakiego rodzaju są to podwyżki, bo według mojej wiedzy prezesi rudzkich spółek od 2-3 lat nie otrzymali żadnych podwyżek.
Nawet Rada Nadzorcza, nikt.
Nawet Rada Nadzorcza. Nas wszystkich obowiązują określone rygory, które są określone w ustawie o kształtowaniu wynagrodzeń przedstawicieli spółek publicznych i w tym zakresie żadnych podwyżek nie było, ponieważ jest blokada ustawowa. Więc proszę podać mi przykład podwyżki w spółkach rudzkich, bo jeżeli pan taką tezę stawia, to pan musi mieć na to dowody.
Dobrze, czy MTBS Tarnowskie Góry, czy Ruda Śląska ma udziały w MTBS-ie Tarnowskie Góry?
Tak, Ruda Śląska ma mniejszościowe udziały w MTBS-ie Tarnowskie Góry.
No to tutaj już...
Ale nie jest to spółka rudzka. Jest to spółka, w której miasto ma tylko udziały i to niewielkie.
Ale dobrze. Tak, i tam były podwyżki rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych rok do roku.
Proszę pana, nie mam informacji na temat kształtowania wynagrodzeń w tej spółce. Powtarzam, Ruda Śląska jest tam mniejszościowym udziałowcem. Nie mamy wpływu na decyzje podejmowane przez udziałowców większościowych, w tym miasto Tarnowskie Góry.
Ale miasto Ruda Śląska jakiś głos ma w tej spółce, czy nie ma?
Ruda Śląska ma swojego przedstawiciela w Radzie Nadzorczej.
Ma przedstawiciela. Czy ten przedstawiciel mówił coś, że nie podoba się tutaj włodarzom?
Oczywiście. Nie miałem żadnych negatywnych informacji od naszego przedstawiciela w Radzie Nadzorczej MTBS-u, żeby w tej spółce działo się coś złego.
A da mi pan skończyć pytanie? Dobrze, ja nie mówię, że dzieje się w tej spółce złego. Ja mówię, że dochodzi do pewnego typu patologii. Tymi patologami są gigantyczne.
A patologia to jest coś dobrego czy złego?
To jest w mojej ocenie, zależy jak na to patrzeć, bo możemy tą patologię...
No jeżeli pan mówi, że pan nie ma informacji, żeby w spółce się działo coś złego, a potem pan mówi o patologii, to ja przestaję rozumieć logikę tego wywodu.
Prezesem spółki MTBS Tarnowskie Góry został człowiek, który jest współodpowiedzialny za sprzedaż miasteczkowskich wodociągów
Proszę pana, po raz kolejny panu powtarzam, nie mamy wpływu na decyzje podejmowane przez większościowych udziałowców w tej spółce.
francuskiej firmie. No ale no to, A jaki głos był mniejszościowego udziałowca, jeżeli chodzi o podwyżki?
Nie wiem, nie wiem.
No to...
Ponieważ spółki nie podlegały mi osobiście, podlegały świętej pamięci pani prezydent Grażynie Dziedzic, więc nie mam wszystkich informacji.
No ale pan jako...
Jeżeli zostanę ponownie wybrany prezydentem Rudy Śląskiej, przyjrzę się tej sytuacji, zweryfikuję pana informacje i sprawdzę.
Aha, czyli jest szansa, że będzie głos Rudy Śląskiej w spółce MTBS Tarnowskie Góry. Mówicie, nie chcemy takich dużych podwyżek, żeby prezesi zarabiali tyle, żeby Rada Nadzorcza, bo pani z Rady Nadzorczej MTBS Tarnowskie Góry, pani Piecha, ponad 280 tysięcy złotych zarobiła tylko w 2021 roku. Jest to o kilkadziesiąt tysięcy złotych więcej rok do roku.
A pana zdaniem ile prezes spółki odpowiedzialny za takie rzeczy powinien zarabiać?
Za MTBS Tarnowskie Góry uważam, że prezes spółki, która dobrze działa, jest kompetentna, powinien zarabiać dużo.
Tak.
Ale teraz pytanie, czy
A co to jest dużo?
Godnie. Tyle ile na wolnym rynku, tyle ile na wolnym rynku by dostała ze swoimi kompetencjami.
Proszę pana, prosiłbym zapoznać się z ustawą o kształtowaniu wynagrodzeń zarządów spółek publicznych. Jest tam wyraźnie określone, jakie zarobki mogą otrzymywać prezesi i zarządy tych spółek.
Jak wygląda aktualnie zadłużenie miasta Ruda Śląska? Ile to jest milionów? Mówimy tutaj na koniec 2000...
Zadłużenie miasta jest poniżej 300 milionów złotych przy ponadmiliardowym budżecie rocznym.
Dobrze, czy te zadłużenie rośnie rok do roku, czy maleje?
W roku 2020 to zadłużenie zmalało i to o kilkadziesiąt milionów złotych, nie pamiętam teraz dokładnej kwoty. Natomiast w tym roku, jeżeli wszystkie zadania inwestycyjne będą zrealizowane, to zadłużenie wzrośnie do poziomu około 300 milionów złotych.
Dobrze. Na koniec 2021 roku ile wynosiło zadłużenie?
Nie pamiętam dokładnie.
Może być przybliżona kwota.
Około 240-250 milionów złotych.
No to jest różnica 10 milionów. Dobrze, sprawdzam tylko, jak pan jest przygotowany do rządzenia miastem, bo to są ważne rzeczy, tak? W mojej ocenie ważne, w ocenie mieszkańców pewnie też.
Proszę pana, przez 7 lat byłem wiceprezydentem tego miasta. Przez ostatni rok praktycznie zarządzałem tym miastem. Jeżeli pan podważa moje kompetencje, próbując dowiedzieć się ode mnie jednej liczby, to wybaczy pan, ale to jest działanie na zasadzie, jak się chce kogoś uderzyć kijem, to zawsze się ten kij znajdzie.
To pana nadinterpretacja, że gdzieś próbuję podważyć pana kompetencje, bo nic takiego nie powiedziałem. Bo zadałem, pan to powiedział, ale ja zadałem proste pytanie tylko.
Ale ja to powiedziałem. A ja panu odpowiedziałem.
Dobrze. Co pan zamierza robić, aby te zadłużenie redukować? Czy będzie pan szukał oszczędności między innymi w magistracie? Bo jak wiemy, ile w ogóle około pieniędzy jest przeznaczane na wynagrodzenia dla urzędników, dla całego magistratu, również z wynagrodzeniem dla prezydenta.
Proszę pana, wynagrodzenia prezydenta są jawne, są publikowane. Wynagrodzenie wiceprezydenta, czyli mojej osoby, było na poziomie około 10 tysięcy netto. Co zamierzam zrobić? Będziemy oczywiście ciąć wydatki bieżące, tak by nie narażać budżetu na większe straty finansowe, ale nie wszystko zależy od prezydenta czy od samorządu, bo sytuacja w kraju wpływa na wydatki gmin, zmiany podatkowe wpływają na dochody gmin, więc sprawa nie jest taka oczywista i prosta, nie da się tego odpowiedzieć na jedno pytanie.
Dobrze, <clears throat> czyli a ile mieszkańcy płacą na utrzymanie Urzędu Miasta Ruda Śląska? Milionów.
Ale co to znaczy, ile mieszkańcy płacą na utrzymanie Urzędu Miasta?
No, bo to mieszkańcy utrzymują Urząd Miasta Ruda Śląska.
Wszyscy utrzymują magistrat. Wie pan, każdy z nas płaci określone podatki. Podatek dochodowy, podatek od nieruchomości, opłaty z tytułu dzierżawy, to wszystko trafia do budżetu miasta. Miasto musi funkcjonować.
Więc miasto musi zatrudniać urzędników, którzy muszą wydawać decyzje, odpowiadać na pisma, wnioski, petycje mieszkańców. Więc oczywistą oczywistością jest, że magistrat kosztuje i na to wszystko składają się mieszkańcy, czyli ci, którzy tworzą budżet miasta. Mamy do wykonania bardzo wiele zadań. Musimy dbać o bezpieczeństwo mieszkańców, o wykształcenie tych mieszkańców. Musimy utrzymać ponad 70 placówek oświatowych, w których kształci się kilkadziesiąt tysięcy dzieci. To wszystko kosztuje.
Tak, tak. To ilu jest zatrudnionych urzędników? Tak mniej więcej, nie mówię o dokładnej liczbie. Ilu urzędników pracuje w Urzędzie Miasta Ruda Śląska?
Około 570 urzędników jest zatrudnionych w magistracie.
Dobrze, a w spółkach zależnych od Urzędu Miasta Ruda Śląska? Od miasta?
Wybaczy pan, ale takich informacji nie posiadam.
Dobrze, czyli
W sumie mogę panu odpowiedzieć tak, 5700 osób pracuje w sektorze komunalnym, samorządowym w całym mieście.
w całym mieście 5700 osób.
Tak. Mhm.
Mieszkańców jest ile w Rudzie Śląskiej?
Około 125 tysięcy.
125 tysięcy.
Mhm.
Ogólnie jak to wygląda? Mieszkańców przybywa, czy jest coraz mniej?
Minimalnie z każdym rokiem nas ubywa.
Czyli demografia jest ujemna.
Tak, dokładnie tak.
Dobrze, co zamierza Pan zrobić, żeby gdzieś zatrzymać tą demografię? Czy będzie miał Pan jakieś narzędzia, żeby zatrzymać ją, tą ujemną demografię?
Nie mam takich skutecznych narzędzi, ale stosujemy od wielu miesięcy pewne rozwiązania, które powodują, że na przykład mieszkańcy z innych miast przeprowadzają się do Rudy Śląskiej. Na osiedlu, na którym mieszkam, mieszkają osoby z Chorzowa, z Sosnowca nawet. Także widać gołym okiem, że wiele rodzin przeprowadza się z Chorzowa, z Zabrza, z Katowic do Rudy Śląskiej, bo tutaj warunki do mieszkania są zdecydowanie lepsze, ceny nieruchomości są niższe, a system komunikacji jest tak dobry, że stąd łatwo wszędzie dojechać. Wybaczy pan, ale jest godzina, dochodzi 11, ja o 11 muszę być w Goduli, także musimy skończyć ten wywiad.
Ale... Dobrze, no to ostatnie pytanie.
Bardzo proszę.
Dwa pytania szybkie.
Miało być jedno.
Czy zamierza Pan podwyższać podatki?
Nie wiem, nie potrafię na to pytanie w tej chwili odpowiedzieć. Muszę przeanalizować po wygranych wyborach sytuację budżetu miasta, sprawdzić, jakie są dochody, jakie są wydatki, jakie są koszty i wtedy będę mógł podejmować taką decyzję. Na dzisiaj odpowiedź na to pytanie nie, nie zamierzam byłaby skrajną nieodpowiedzialnością w moim wydaniu.
Dobrze, czyli nie wyklucza Pan możliwej podwyżki, ale obniżki podatków też Pan nie wyklucza.
Nie wykluczam. Nie przewiduję obniżki podatków.
Dobrze, to chciałem spytać.
Muszę dbać o finanse miasta, muszę dbać o to, żebyśmy mieli pieniądze na realizację wszystkich zadań w mieście związanych z wieloma aspektami życia mieszkańców Rudy Śląskiej.
A niższe podatki przecież mogą przyciągnąć inwestorów, którzy zostawią więcej podatków, więc może być odwrotne.
Myślę, że to jest złudne podejście do tematu. Nie chodzi tutaj tylko o to, czy podatki są niższe czy wyższe. Chodzi też o szereg różnych udogodnień, które możemy oferować inwestorom. I ci inwestorzy, proszę pana, dla pana wiedzy, do Rudy Śląskiej przyjeżdżają, widać to gołym okiem, wystarczy tylko przejechać się przez miasto.
Dobrze. Co pan zrobi w pierwszych 100 dniach, jeżeli potencjalnie załóżmy, że wygrałby pan wybory?
Będę ratować budżet miasta pod względem wydatków bieżących, które są bardzo poważnie zagrożone w świetle ostatnich wydarzeń, jakie mamy, czy procesów, jakie zachodzą w Polsce.
Będę ratować. Jak? Jakie narzędzia użyje pan?
Nie wiem, to zależy jeszcze od rządu. Jakie rząd wprowadzi rozwiązania, będę interweniować, domagać się razem z moimi kolegami samorządowcami rozwiązań, które zapewnią samorządom większe dochody do budżetu miasta.
Czyli cięcia w sferze budżetowej nie przewiduje pan, że nie będzie pan zwalniał
Przecież panu powiedziałem wcześniej w tej rozmowie, że przewiduję, oczywiście, że tak, przewiduję, ale oprócz tego równolegle, proszę pana, zwolnień w urzędzie nie da się już przeprowadzić, bo urzędników jest za mało, nie jesteśmy w stanie realizować wszystkich zadań, na które nam narzucił rząd, a na które finansowania nie otrzymaliśmy pieniędzy.
zwolnienia w urzędzie, tak? Urzędników jest za mało, a ogólnie w sektorze publicznym w Rudzie Śląskiej jest 5000, ponad 5000 osób.
A wie pan, ile mamy szkół w mieście?
Ile?
74. Wie pan, ilu nauczycieli pracuje w tych szkołach?
74 szkoły. Ilu?
Niech pan sobie to policzy.
No ilu?
Nie wiem dokładnie. Nie zajmowałem się oświatą.
Aha, czyli rozumiem, że pan... Aha, bo dobrze, dobrze, czyli pan wziął tutaj też szkoły.
Oczywiście powiedziałem panu wszystkich pracowników w sferze komunalnej. Nauczyciele to są pracownicy samorządowi.
Dobrze, no to a może...
No to niech pan sobie policzy, niech się pan zastanowi.
No ja nie mówię o szkołach.
Do czego pan zmierza?
Nie mówię o szkołach, bo akurat...
Do czego pan zmierza?
No czy będzie... Bo pan mówi, że będzie pan szukał oszczędności, tak?
Nie będę zwalniać pracowników.
W urzędzie ani w spółkach.
Ani w urzędzie, ani w spółkach. Nie mam wpływu na funkcjonowanie spółek bezpośredniego. To jest zadanie zarządów.
Ale pośrednio ma pan. Pośrednio ma pan.
Oczywiście.
I będzie pan pośrednio...
Nie przewiduję zwolnień pracowników w sferze samorządowej.
Czyli nie będzie pan pośrednio...
Przed chwilą panu powiedziałem, nie przewiduję zwolnień pracowników.